Aqualyx to kolejna propozycja współczesnej medycyny estetycznej, wspomagająca pozbywanie się miejscowych nagromadzeń tłuszczu. Jak większość zabiegów, również i ten jest poprzedzony konsultacją lekarską kwalifikującą do jego wykonania.
Do głównych przeciwwskazań należy nadczynność tarczycy, zaburzenia czynności wątroby, nerek, gdyż one odpowiadają za metabolizm i wydalanie produktów przemiany materii.
Sam zabieg jest dość prosty. Polega na wstrzyknięciu w tkankę tłuszczową specjalnego preparatu.
Preparat podany bezpośrednio do tkanki tłuszczowej metodą intralipoterapii, bo właśnie tak nazywa się metoda podawania preparatu, o którym mowa, rozpuszcza, on całkowicie niszczy komórki tłuszczowe, które są następnie wydalane z organizmu.
Preparat stosowany jest głównie w przypadku miejscowego otłuszczenia, czyli w momencie, kiedy jest zbyt duże nagromadzenie tkanki tłuszczowej w okolicy brzucha, jak również bryczesy, wewnętrzna powierzchnia ud, kolan. Nie ukrywam, że pierwsze wkłucie jest odczuwalne, jednakże podanie preparatu nie boli ze względu na to, że tkanka tłuszczowa jest nieunerwiona, w związku z tym nieodczuwalny jest ból.
Zabieg ten jest uznawany za zdecydowanie mniej inwazyjną alternatywę lipolizy i liposukcji.
Tradycyjna lipoliza prowadzi do obkurczenia komórki tkanki tłuszczowej, natomiast adipocytoliza prowadzi do trwałego uszkodzenia komórki tkanki tłuszczowej. Kolejna kwestia to jest sposób podania. Mam tutaj na myśli liczbę wkłuć. Biorąc pod uwagę na przykład partię brzucha, wykonujemy 4 wkłucia, a nie załóżmy, tak jak w przypadku tradycyjnej lipolizy, 30 wkłuć.
Pierwsze efekty zabiegu mogą być niepokojące dla pacjenta.
Zaczerwienienie skóry, może wystąpić swędzenie skóry, taka tkliwość, oczywiście obrzęk, natomiast jak najbardziej są to efekty pożądane, świadczące o tym, że preparat działa.
Jednak po tych chwilowych niedogodnościach pacjenci mogą liczyć na to, czego oczekiwali, poddając się temu zabiegowi.
Już po pierwszym zabiegu widoczne są znaczne efekty. Jest to około 1, 1,5 do 2 centymetrów, na przykład w przypadku brzucha w obwodzie.
Aby osiągnąć w pełni zadowalające rezultaty, trzeba wykazać się cierpliwością, poddając się serii zabiegów.
Kwestia jest indywidualna, to zależy od pacjenta, od ilości tkanki tłuszczowej i natężenia w danym miejscu. Ja zalecam tradycyjnie pacjentom od 3 do 4 zabiegów w odstępach co 15 dni.
Przez kilka dni po zabiegu pacjent musi stosować się do specjalnych zaleceń.
Należy spożywać przynajmniej 2 litry wody. Należy unikać również wysiłku fizycznego, jak i nagrzewania ciała. Unikamy również spożywania alkoholu przez przynajmniej tydzień czasu.
Dodatkowym elementem maksymalizującym efekty mogą być zabiegi masażu z drenażem limfatycznym, wykonywane przy pomocy urządzeń oddziałujących pod ciśnieniem, falami radiowymi czy podczerwienią. Na jeden zabieg aqualyx okolic brzucha musimy przewidzieć kwotę od 500 do 700 zł. W realizacji felietonu pomogła sieć salonów La Beaute Clinique www.labc.pl.